Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku z cyklu Dragon Ball Z Ultimate Tenkaichi Online. Dzisiaj kolejny meczyk. E, hmm, kim by sobie to zagrać? Oczywiście wezmę postać, której nie grałem, czyli Yamcha. Znaczy grałem nim, ale nie nagrywałem po prostu z niego e, żadnych materiałów. Jak wiemy, Yamcha jest jedną ze słabszych postaci w całym Dragon Ballu. Znaczy, wiecie, znaczy nie może jest słaby, co strasznie taki luzerski. Głównie chodzi o to, jak on zginął na samym początku, walcząc z tymi Saibamanami. Wiecie, jak to się mówi, jest na przykład, <clears throat> są poziomy trudności, na przykład, nie wiem, w jakiejś grze czy coś takiego jest e, bardzo trudny, trudny, normalny, łatwy, bardzo łatwy i ostatni poziom to jest Yamcha, czyli całkowicie banalny. <clears throat> Zagramy sobie na Rocky Land. Muzykę wziąłem randomową, żeby... Ale mi wybrało. Taką bardzo spokojną, chociaż może będzie pasowało do tej walki. Jak widzieliście, być może e, albo i nie, zauważyliście, walczymy z Omega Shenronem. Czyli taka trochę, trochę taka dziwna walka, załóżmy, że nie wiem, Goku byłby martwy, wszyscy byliby martwi i Ziemię musi chronić właśnie ziemianin, typowo ziemianin. Bo w sumie sam nie wiem, czy Tenshin jest najsilniejszy, czy Krillin. Chyba Krillin jest najsilniejszy, pamiętam, było takie stwierdzenie powiedziane e, chyba w jakimś odcinku. Chyba nawet ten Akira Toriyama, twórca Dragon Balla, tak powiedział, że Krillin jednak e, mimo wszystko jest najsilniejszą postacią. Typowo właśnie taką ziemską, wiadomo, prawdziwy ziemianin z krwi i kości, nie jakaś mieszanka sajańska. No, przebił się skubaniec, naprawdę. No, niedobrze, niedobrze, ach. Dobra, zostaw mnie, muszę się podładować zaraz po tym. Kurde, no. Szybko, szybko ładowanko, jedziemy. Ale on się szybko ładuje, ten Omega Shenron. I się uwolnił, ale głupyk. Po co on to zrobił? Ja też się uwolnię i ja jestem trochę później uwolniony, więc zostanie mi to na dłużej, nie sądzicie? A, nie udało się. Bo jesteśmy obaj uwolnieni, więc obaj mamy jakby równe szanse na e, przebicie się, czyli kamień, papier, nożyce wraca znowu do łask. Pięknie, pięknie. O, lubię tą, ten, ten, to tchemę, co leci teraz w tle, nie wiem, czy słyszycie. To jest Yamcha Tcheme. O, ale Yamcha się potężny zrobił, a z Saibamanem miał problemy, naprawdę. I jedziemy z Kamehameha na Shenrona. Skoro już mogę, to mogę, nie? Ja lubię właściwie tak, wiecie, jeżeli jestem uwolniony i spokojnie mogę wyprowadzać moje komba, to wolę najpierw, jakby wiecie, naładować pasek sobie en- energii tak, żeby móc użyć jakiegokolwiek superataku, użyć go, a dopiero potem kontynuować, bo wiecie, mm, lepiej póki można, to trzeba napierdzielać, yy, zwłaszcza superataków w tej grze, bo naprawdę czasami ciężko po prostu móc je użyć Bo ten pasek rzadko kiedy ładuje. A jak widzicie, pięknie, tutaj po prostu już tak zmiotłem z ziemi tego Shenrona, że to będzie bardzo jednostronny pojedynek, podejrzewam. No chyba że jakoś się podniesie z martwych, bo jak widzicie, jeszcze ja mam wciąż e, uwolnienie, cały czas aktywne. <clears throat> Cały czas kontynuuję to combo moje. W dodatku mam naładowany prawie na maksa pasek super ataku, więc no proszę was. To jest czysta, czysta formalność. Ale będę kontynuował mój atak. Może się uda złapać go w darmowe... Nie, nie udało się darmowego komba uzyskać. O, Shenron, ty połowy tych nie trafiasz, chłopcze. Odbijemy do ciebie. I użyję może super ataku. Mm, aj nie, bo cały czas napiera chłopak na mnie. Super atak, Blinding Wolf Fang Fist. Fajnie nawet to wygląda. Jeden z fajniejszych, ładniejszych takich super ataków tutaj w tej grze. Wow. I Yamcha's here. No i jedziemy dalej z koksem. Kurde, jak ten Yamcha tutaj wygląda jak za silny. Powinienem chyba przegrywać tym Yamchą czy coś takiego, żeby pokazać jego dziadostwość. Chociaż w tej grze, muszę wam powiedzieć, jest całkiem dobry. <clears throat> No, przebij się, przebij się. Nie wiesz, że możesz trójkąt nacisnąć i przebić się przez moją gardę, chłopcze? Ach, przynajmniej w tym masz farta. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest, udało się, dobrze. A, dupa się nie udało. Ach, bardzo taki wyrównany pojedynek, ale ja wygrywam, znaczy mówię o pojedynek na, e, w zwarciu. No i znowu mogę wykonać to kombo do końca, no co za cienias. Powinien siedzieć tam i się ładować, a nie próbować mnie atakować. Jak wie, że i tak ja się obronię. No tak, tak, tak możemy walczyć. Jedziemy z Ultimate Atakiem! Potęga Yamchy jest nieokiełznana. Tamten zamiast się ładować, próbował mnie napierdzielać bulkami, które i tak do mnie nie dolatywały. No i jedziemy, Shenron, i w prawo, w lewo, jedzie, jazda, jazda, już, i w ziemię, i po tobie. Aż się ziemia rozpieprzyła, Yamcha rozwalił, kurde, taki fragment ziemi. No co za potęga, jaki Yamcha jest niesamowity jednak. Zwracam honor, naprawdę potęga Yamchy jest nieokiełznana i jego moc po prostu... Po co ten Goku tam się walczył, po, to, po co ten Vegeta tam był, skoro Yamcha mógł wszystkich tak po prostu rozwalić. Dobra, dzięki za oglądanie. Komentujcie koniecznie, lajkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Na razie, cześć.